Bezpośrednie inwestycje zagraniczne Polski za granicą. Tak jak widzieliśmy w poprzednich tabelach, te nasze należności z tytułu naszych polskich inwestycji za granicą są na poziomie dziesięć procent inwestycji zagranicznych w Polsce. Czyli widać jest dużą dysproporcję. Polska nie inwestuje, <clears throat> Polska nie inwestuje dużo za granicą, w przeciwieństwie do zagranicy, która inwestuje dużo w Polsce. To znaczy, czy on, chodzi o, chodzi o tą dysproporcję, że mamy mało należności, a mamy dużo zobowiązań. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku było to jedenaście i cztery procent nasze należności, a nasze zobowiązania. Jeżeli chodzi o informacje na temat naszych polskich inwestycji za granicą, nie mamy tutaj zbyt wielu informacji, jest skąpo. Głównie tutaj można powiedzieć o podziale, że podobnie jak inwestorzy zagraniczni, tak samo i postępują inwestorzy z Polski, że większość swoich środków lokują w akcje i udziały, natomiast mniejszą część środków lokują w obligacjach i papierów dłużnych. No widać, że są to inwestorzy nastawieni na większe zyski, bardziej świadomi ryzyka, nie, nie chodzi tutaj o, jakie, o jakieś bezpieczne inwestycje. Gdzie najczęściej polscy inwestorzy najwięcej środków inwestowali? W Luksemburgu, w Republice Czeskiej oraz w Niemczech. I najchętniej inwestowali w przetwórstwo przemysłowe, działalność finansową, ubezpieczeniową, handel hurtowy i detaliczny i działalność profesjonalną, naukową i techniczną oraz górnictwo i wydobywanie. Czyli w te same sekcje, w które dostaje się kapitał z zagranicy do Polski. Tak naprawdę ja mam wątpliwości, czy to nie jest ten sam kapitał, tak? Patrząc na to, w jaki sposób są wykonywane zestawienia. Bo nie dość, że jest właśnie ta wielkość sto pięćdziesiąt pięć miliardów z tych polskich tutaj należności, ona jest zbliżona do dochodów, które pozyskują inwestorzy zagraniczni w Polsce, czyli tam mieliśmy sto trzydzieści dziewięć i trzy miliarda, tu mamy sto pięćdziesiąt pięć miliardów i osiem, sto pięćdziesiąt pięć i osiem miliarda i jest to wartość podobna. A co do tego, jaka jest narodowość tego kapitału, niestety z tych zestawień, które nam oferują urzędy centralne, nie możemy tego łatwo odczytać, dlatego że mamy, tak jak wspominałam, podział według rezydentów, a rezydentem może być, rezydentem może być równie dobrze inwestor, znaczy przedsiębiorstwo z kapitałem zagranicznym po prostu.
Podsumowując, jeśli chodzi o inwestycje zagraniczne w Polsce, to nasz kraj jest powiązany kapitałowo z Niemcami, Holandią, Francją, Hiszpanią, Luksemburgiem i Stanami Zjednoczonymi. Był na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, ale ze statystyki widać, że jest to po-, powiązanie takie trwałe. Natomiast ten Luksemburg jest tutaj zagadkowy i ja go tak pozostawię, bo no, nie wiem, czemu to tak wygląda. Że spójrzmy, w dwa tysiące dziewiętnastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego ten Luksemburg jest na poziomie jednego procenta i nagle wystrzela nam na dwanaście i trzy procent. Tutaj jednocześnie spadają nam, spadają nam wartościowo odrobinę, ale też udziałowo inwestycje z Niemiec. Wzrastają nam bardzo tutaj inwestycje właśnie z Holandii, a Francja trzyma się na stałym poziomie, Hiszpania też jakaś taka stała pozycja i tutaj jest zmniejszenie się znaczące wielkości kapitału ze Stanów Zjednoczonych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Pewnie jest to związane po prostu z polityką. Zatem niewątpliwie, jeśli chodzi o politykę, w mojej ocenie, czyli autorki opracowania Czy Polska jeszcze istnieje, uwzględnia ona, polityka uwzględnia obok interesu własnego także interesy krajów, które są tutaj największymi kapitał-, kapitałodawcami, jeżeli chodzi o Polskę. Jeszcze raz chcę podkreślić, że statystyki urzędów centralnych dotyczące bilansu płatniczego, międzynarodowej pozycji inwestycyjnej, bezpośrednich inwestycji zagranicznych trzeba czytać z należytą ostrożnością i pamiętać, że oś analiz przebiega wzdłuż granicy kraju, a nie wyróżnia nam narodowość kapitału. Czyli możemy mieć do czynienia z sytuacją, gdzie zagraniczni inwestorzy inwestują środki w przedsiębiorstwa z kapitałem zagranicznym, uzyskują korzyści, korzystając jedynie z terenu Rzeczpospolitej Polskiej. To jest oczywiście na odrębny, bardzo złożony temat, złożony film. Dziękuję za uwagę. Jeśli chodzi o bezpośrednie inwestycje zagraniczne, omówiłam temat. Pozostał dług publiczny oraz pozostał eksport, import. Myślę, że to już króciutko omówię i będzie pora już na wnioski. Dziękuję za uwagę.